ZUS dla przedsiębiorców w dwa tysiące dwudziestym piątym roku znowu idzie do góry, tym razem o ponad dwa tysiące złotych w skali roku. W dzisiejszym odcinku omawiam dokładne zmiany w kontekście zusu, a także porównamy działalność gospodarczą na liniówce do spółki z o o. Serdecznie zapraszam. Kanał ten napędza Finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych, prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj omówimy sobie ponowną podwyżkę składek na ZUS. Myślę, że tego wszyscy się spodziewali. Jak co roku składki zusowskie dla przedsiębiorców idą do góry. No i omówimy sobie pokrótce, jaka to jest zmiana, ile to jest w skali miesiąca i w skali roku, ale przede wszystkim porównamy sobie właśnie liniówkę z różnego rodzaju dochodem do spółki z o o, żebyśmy mogli właśnie podjąć decyzję, czy na przykład spółka z o o nie będzie lepszą alternatywą, jeżeli tego zusu po prostu płacić nie chcemy. Ponieważ przypominam, jeżeli mamy spółkę z o o, w której mamy co najmniej dwóch wspólników, to my tych składek na ZUS płacić po prostu nie musimy. Więc w teorii mamy oczywiście wybór. Jeżeli prowadzimy jednoosobową działalność gospodarczą, to czy mamy dochód, czy tego dochodu nie mamy, no to oczywiście ten ZUS płacić trzeba. I to, o czym dzisiaj będę mówił, to są tylko i wyłącznie składki społeczne, ponieważ jak to nagrywam, mamy ósmego października i w dalszym ciągu nie wiadomo, jak ta składka zdrowotna w dwa tysiące dwudziestym piątym będzie wyglądać. Nie wiem, czy to jest, jakby to dobrze ująć, profesjonalne podejście do przedsiębiorczości w Polsce ze strony ustawodawcy, no ale niestety mamy klimat, jaki mamy. Musimy czekać chyba do ostatniego miesiąca w ramach roku, żeby dowiedzieć się, ile będziemy płacić w przyszłym. Natomiast to jest na pewno teraz najlepszy czas właśnie, żeby dokonać analizy, zastanowić się i może po prostu zmienić formę prawną z jednoosobowej działalności na spółkę. Albo spółkę z o o, spółkę komandytową, prostą spółkę akcyjną. To jest oczywiście kwestia wyboru. Dzisiaj porównamy sobie ze spółką z o o. Przejdźmy sobie w takim razie do tabelki, gdzie wypisałem składki społeczne, które płacimy w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Łączna kwota miesięcznie to jest tysiąc sześćset złotych trzydzieści dwa grosze, na którą składają się składka emerytalna dziewięćset szesnaście złotych, składka rentowa trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, sto piętnaście złotych składka chorobowa, składka wypadkowa siedemdziesiąt osiem czterdzieści, no i fundusz pracy sto piętnaście złotych. Łącznie to jest tysiąc sześćset złotych trzydzieści dwa grosze, czyli finalnie rocznie ten ZUS kosztuje nas dziewiętnaście tysięcy dwieście trzy złote. I to są, przypominam, oczywiście tylko i wyłącznie składki społeczne. Do tego jeszcze trzeba doliczyć składkę zdrowotną. Jeżeli jesteśmy na liniówce, to dodatkowe cztery przecinek dziewięć od dochodu, a jeżeli jesteśmy na skali podatkowej, no to ekstra dziewięć procent od dochodu.
Natomiast jak to będzie wyglądało w dwa tysiące dwudziestym piątym? Jeśli chodzi o składki społeczne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to podwyżka w skali miesiąca jest o ponad sto siedemdziesiąt trzy złote, czyli miesięcznie będziemy płacić tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy złote dziewięćdziesiąt sześć grosz, groszy w porównaniu do tysiąc sześćset w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Składka emerytalna już ponad tysiąc, tysiąc piętnaście, składka rentowa czterysta szesnaście, składka chorobowa sto dwadzieścia siedem, składka wypadkowa osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt, no i fundusz pracy sto dwadzieścia siedem czterdzieści dziewięć. Rocznie łącznie na sam ZUS zapłacimy dwadzieścia jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt dwa grosze. Oczywiście bez składki zdrowotnej. Im więcej zarabiasz na jednoosobowej działalności gospodarczej, tym oczywiście tego ZUS-u zapłacisz więcej. Podwyżka zatem wynosi dwa tysiące osiemdziesiąt trzy złote i sześćdziesiąt osiem groszy rok do roku. To jest w mojej ocenie już naprawdę spora kwota i warto byłoby sobie w takim razie właśnie porównać jednoosobową działalność gospodarczą do spółki z o o. Przygotowałem trzy różne kalkulacje dla trzech różnych dochodów, aby faktycznie to dokładnie porównać. Przejdźmy sobie może do przykładu numer jeden. Mamy tutaj działalność na liniówce, gdzie ten dochód jest na poziomie dwieście tysięcy złotych. Żebyśmy porównali faktycznie i przedsiębiorcę, który te zyski nie ma milionowe, bo wtedy wiadomo, że najczęściej będzie się opłacała czy spółka z o o, czy spółka komandytowa, ale sprawdźmy też dla mniejszego dochodu i weźmy dwieście tysięcy złotych. No i tutaj już mamy te nasze nowe składki społeczne, czyli dwadzieścia jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Do tego, tak jak mówiłem, składka zdrowotna, dzisiaj to jest cztery przecinek dziewięć i wszystko wskazuje na to, że nic się od przyszłego roku nie zmieni w tej kwestii, więc mamy osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy dodatkowo do zapłaty. Do tego oczywiście musimy zapłacić podatek dochodowy. Jesteśmy na liniówce, czyli dziewiętnaście procent, to będzie trzydzieści dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote. Daniny solidarnościowej tutaj oczywiście nie mamy, no bo nie przekraczamy miliona dochodu. No i dodatkowo mamy jeszcze księgowość. Jeżeli chodzi o książkę przychodów i rozchodów, w przedziale powiedzmy dwadzieścia sześć pięćdziesiąt dokumentów, tak to mniej więcej sobie uśredniłem, to jest chociażby u nas pięćset pięćdziesiąt złotych i to jest pewnie taka średnia na rynku, czyli rocznie zapłacimy za księgowość jeszcze sześć tysięcy sześćset złotych. Więc jak to sobie wszystko zsumujemy, no to wychodzi nam sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset trzydzieści sześć złotych czterdzieści trzy grosze jako łączna suma obciążeń. No i wówczas efektywna skala obciążeń to jest trzydzieści cztery procent, prawie trzydzieści pięć procent. To jest działalność na liniówce, która, przypominam, do jeszcze niedawna była uznawana jako dziewiętnaście procent, a łącznie wychodzi trzydzieści pięć procent. No dobrze, to porównajmy sobie to teraz ze spółką z o o. Ja przygotowałem taką prostą kalkulację dla spółki z o o bez większych udziwnień, bo oczywiście tu można różnego rodzaju sobie, e, sposoby na wypłaty ze spółki wymyślać, natomiast chciałem zrobić tak najbardziej klasycznie jak się da, żeby pokazać, że nawet w takiej najbardziej klasycznej wersji ta spółka z o o po prostu może się opłacać. No i przychód mamy dokładnie taki sam jak w działalności gospodarczej, czyli czterysta, koszty dwieście, czyli dochód spółki dwieście tysięcy.
No i my sobie wypłacamy z tej spółki różnego rodzaju wynagrodzenia, czy to dla członka zarządu, czy to dla wspólnika, czy spółka musi wynajmować jakieś określone aktywa, bo go nie ma. No i oczywiście te wszystkie wypłaty będą kosztem dla spółki, więc finalnie zapłacimy zdecydowanie mniej podatku C I T. No i jakie tutaj mamy wynagrodzenia? Mamy chociażby wynagrodzenie z artykułu sto siedemdziesiąt sześć K S H, czyli wynagrodzenia za świadczenia powtarzające się. No i tutaj mamy sześćdziesiąt tysięcy złotych dla wspólnika. Przypominam, to jest na skali podatkowej, czyli mamy trzydzieści tysięcy kwoty wolnej i nie mamy składki ani zdrowotnej, ani składek społecznych, czyli w ogóle nie zapłacimy zusu, czyli ten łączny podatek za te sześćdziesiąt tysięcy to jest trzy tysiące dwieście czterdzieści złotych. I spółka te sześćdziesiąt tysięcy, które wypłaciła wspólnikowi, oczywiście sobie wrzuci w koszty. Dalej mamy wynagrodzenie dla prezesa zarządu. Tu również mamy sześćdziesiąt tysięcy, no bo wiadomo, wypłata z powtarzających się świadczeń niepieniężnych na poziomie dziesięć tysięcy miesięcznie to naprawdę musiałaby być cała lista tych świadczeń, więc tutaj podzieliliśmy sobie pięć tysięcy, jeżeli chodzi o świadczenia powtarzające się i pięć tysięcy dla prezesa zarządu z powołania. Tutaj różnica jest tylko i wyłącznie taka, że wynagrodzenie z powołania ma dodatkowo składkę zdrowotną w wysokości dziewięć procent od tego, co otrzymujemy jako wynagrodzenie, plus oczywiście podatek dwanaście procent do stu dwudziestu tysięcy. Czyli łącznie podatek i składka zdrowotna w tym wypadku to będzie dwanaście tysięcy sześćset złotych. I tu już mamy ubezpieczenie zdrowotne, więc w spółce z o o oczywiście zusu nie płacimy, ale od tego wynagrodzenia z powołania płacimy składkę zdrowotną, więc jesteśmy normalnie ubezpieczeni, możemy korzystać z dobrodziejstw N F Z-u. Dalej mamy jeszcze wynajem do spółki, trzy tysiące złotych miesięcznie, czyli trzydzieści sześć tysięcy złotych rocznie, na przykład za siedzibę, za samochód, za jakiś tam sprzęt, no i zapłacimy od tego podatek w wysokości osiem i pół procenta podatku, co daje nam trzy tysiące sześćdziesiąt złotych, a oczywiście te trzydzieści sześć tysięcy spółka wrzuci sobie w koszty. Do tego zapłacimy za księgowość dokładnie ten sam przedział, czyli dwadzieścia sześć pięćdziesiąt dokumentów. W przypadku pełnej księgowości u nas to jest tysiąc sto złotych, czyli mamy de facto tak naprawdę podwyżkę razy dwa i to z takimi gdzieś tam kosztami trzeba będzie się liczyć, więc za księgowość zapłacimy trzynaście tysięcy dwieście złotych i dochód wychodzi nam wtedy trzydzieści tysięcy osiemset złotych samej spółki po uwzględnieniu tych kosztów uzyskania przychodu, więc C I T, który mamy do zapłaty dziewięć procent, to będzie dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa złote. I możemy sobie wypłacić jeszcze dodatkowo dywidendę, no bo zostało nam dwadzieścia osiem tysięcy czystego zysku w spółce. Wypłacamy sobie to w formie dywidendy, zapłacimy od tego dziewiętnaście procent podatku, więc pięć tysięcy trzysta dwadzieścia i łączna suma obciążeń dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa złote, czyli efektywna skala obciążeń trzynaście i pół procenta. Tu mamy niecałe dwadzieścia siedem tysięcy, tu mieliśmy sześćdziesiąt osiem. Różnica jest czterdzieści tysięcy na korzyść spółki z o o, a wzięliśmy wszystko pod uwagę. I składkę zdrowotną, żebyśmy byli ubezpieczeni, i wyższe koszty księgowości, i nawet wypłatę w formie dywidendy, żeby było śmiesznie. Więc to można byłoby jeszcze bardziej zoptymalizować. Więc w mojej ocenie rachunek dla przedsiębiorcy, który zarabia dwieście tysięcy złotych, czy lekko poniżej, czy lekko powyżej, w mojej ocenie bardzo często będzie dla spółki jak najbardziej na korzyść i warto po prostu tę formę prawną rozważyć. Jeżeli myślisz o założeniu spółki z o o albo myślisz o tym właśnie, żeby przeliczyć, co będzie dla Ciebie najlepsze na dwa tysiące dwudziesty piąty, no to w opisie jest link do naszej bezpłatnej konsultacji. Można wtedy sobie kliknąć, umówić i zobaczymy, sprawdzimy wspólnie właśnie, jaka forma prawna byłaby dla Ciebie najlepsza. No dobra, to jeżeli chodzi o dochód dwieście tysięcy, natomiast przygotowałem jeszcze podwojony dochód, czyli czterysta tysięcy, czyli mamy przychód osiemset, koszty czterysta, dochód czterysta tysięcy złotych. No i znowu mamy te nasze składki społeczne już nowe, dwadzieścia jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych, do tego składka zdrowotna, wyższy dochód, więc wyższa składka zdrowotna, osiemnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt sześć, do tego mamy jeszcze podatek do zapłaty, siedemdziesiąt tysięcy złotych, no i oczywiście księgowość sześć tysięcy sześćset. Jak to sobie wszystko zsumujemy, wychodzi nam sto szesnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt jeden złotych czterdzieści trzy grosze, czyli prawie trzydzieści procent na liniówce. Porównajmy to sobie ze spółką z o o. Tutaj znowu nie ma wielkiej kombinatoryki, po prostu najzwyczajniejsze, najprostsze wypłaty ze spółki z o o, jakie się da, plus jeszcze dodatkowo dywidenda, żeby było drożej, żeby broń Boże nie gloryfikować tej spółki z o o, no ale finalnie i tak wychodzi po prostu korzystniej. Znowu mamy wynagrodzenie dla jednego wspólnika sześćdziesiąt tysięcy ze sto siedemdziesiąt sześć K S H, sześćdziesiąt tysięcy w ramach wynagrodzenia z powołania dla prezesa zarządu. Do tego mamy sto siedemdziesiąt sześć K S H dla drugiego wspólnika, tu można byłoby zrobić dokładnie to samo, czyli też mógłby być członkiem zarządu albo prokurentem. Mamy wynajem drobny do spółki trzy tysiące miesięcznie, przecież ten wynajem mógłby być zdecydowanie wyższy, jeżeli spółce wynajmujemy nieruchomość, samochód, jakąś maszynę, no to tutaj na pewno te trzy tysiące jesteśmy w stanie sobie przekroczyć, a to jest zawsze in plus wynajem do spółki. No i dochód netto wychodzi nam sto dziesięć tysięcy, zapłacimy od tego C I T dziewięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dwa złote i resztę wypłacamy jeszcze dodatkowo dywidendą, żeby nikt się do nas nie przyczepił, broń Boże. No i zapłacimy od tego dodatkowo jeszcze dziewiętnaście procent, więc łączna suma obciążeń pięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta dwanaście złotych, czyli niecałe piętnaście procent. Znowu o połowę mniej, licząc oczywiście dodatkowo też koszty księgowe. Jesteśmy ubezpieczeni, zarówno jeden, jak i drugi ze wspólników. Wynajęliśmy sprzęt, wypłaciliśmy sobie dywidendę. Bardzo zdrowa relacja, jeżeli chodzi o spółkę z o o. To oczywiście można byłoby jeszcze bardziej zoptymalizować, a i tak jest zdecydowanie korzystniej niż w przypadku liniówki, bo tu mamy sześćdziesiąt, a tu mieliśmy sto szesnaście. No i przykład numer trzy.
E, czyli podwojenie dochodu raz jeszcze, milion sześćset przychodu, koszt osiemset, dochód osiemset, no i na liniówce łączna suma obciążeń to będzie dwieście dwanaście złotych, e, z grosikami, czyli dwadzieścia sześć przecinek pięćdziesiąt jeden. Oczywiście tu już nam delikatnie ta efektywna skala obciążeń spada w porównaniu do, e, poprzednich dwóch przykładów, natomiast za chwilę przy kolejnym przykładzie byśmy już przekroczyli milion złotych dochodu. I znowu pójdzie nam ta niestety łączna skala obciążeń do góry, no bo dojdzie jeszcze ek-, ekstra cztery procent daniny solidarnościowej. Natomiast tu mamy dwieście dwanaście łącznej sumy obciążeń. No i znowu mamy spółkę z o o. I tutaj oczywiście, jeżeli mielibyśmy sobie wypłacić osiemset tysięcy takimi klasycznymi sposobami ze spółki z o o, to mogłoby nam się to już w pewnym momencie nie opłacać, natomiast zawsze możemy skorzystać ze estońskiego C I T u. Możemy sobie do spółki podpiąć fundację rodzinną. Im mamy wyższy dochód, tym mamy zdecydowanie więcej możliwości, bo to również mogłaby być na przykład spółka komandytowa. Przy takim dochodzie również mogłaby się opłacać. Natomiast na spół-, spółka na estońskim, przy założeniu, że wypłacamy wszystko po prostu w formie dywidendy, bez żadnych wynajmów, bez żadnego wynagrodzenia z powołania, czysta dywidenda, e, tylko i wyłącznie koszty księgowe do tego policzyliśmy, to łączna suma obciążeń sto pięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta sześćdziesiąt, więc niecałe dwadzieścia procent. Więc nawet przy zwykłej spółce z o o na estońskim, gdy wypłacamy wszystko w formie dywidendy, będzie to korzystniejsze niż podatek liniowy. No i ciężko znaleźć sytuację, w której ta liniówka będzie <laughs> korzystniejsza, no bo nie wiem, jaki ten dochód musiałby być, żeby faktycznie ta liniówka nam się opłacała. Wydaje mi się, że to jest sytuacja niemożliwa. Jeżeli masz dzisiaj działalność na liniówce, to to jest najlepszy moment, żeby zastanowić się nad zmianą formy prawnej na spółkę z o o, komandytową, czy spółkę z fundacją, cokolwiek, albo ewentualnie zmianę formy opodatkowania, na przykład na ryczałt, jeżeli tych kosztów nie masz dużo. To są w mojej ocenie dwie najlepsze opcje, które warto wziąć teraz pod uwagę, a wchodzimy w ostatni kwartał i to jest właśnie teraz czas, żeby podejmować te decyzje, no bo wiadomo, najfajniej, żeby ta spółka wystartowała od nowego roku, żebyśmy zdążyli załatwić wszystkie formalności, żebyśmy zdążyli tę spółkę zarejestrować, złożyć V A T R, podpisać umowę na księgowość, złożyć wszelkie pełnomocnictwa, tak żeby sobie ze spokojem w styczniu wystartować. Myślę, że to jest tyle. Na pewno będzie jeszcze materiał o składce zdrowotnej na dwa tysiące dwudziesty piąty, jak już tylko będziemy wyglo-, wiedzieć, jak faktycznie będzie ona wyglądać w dwa tysiące dwudziestym piątym, bo mamy październik i przecież to jest jeszcze za wcześnie, żeby o takich rzeczach mówić, jest ze strony rządzących. E, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, a teraz są dwa w tygodniu, e, więc serdecznie za-, zachęcam do subskrypcji i widzimy się w kolejnym materiale. Bardzo dziękuję, do zobaczenia.